Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry. Piwo to moje paliwo, czyli rycho po prostu rycho.
Okay. I jajo, po prostu jajo.
Hej, kolenda, kolenda.
Kolenda.
Bo my tutaj tak świątecznie żeśmy do was przybieżeli, że w związku ze świątecznymi piwami, bo z tymi świątecznymi piwami to bywa tak.
Tak. Oj, bywa.
Bywa tak, że normalnie jak browar robi piwo, no to robi sobie, a potem nagle wymyślają, że jakby do tego piwa tak nawrzucać na święta, nakorzenić
Zgadza się. Nakorzenić, naanyżyć, nacynamonić, nagoździczyć.
i mamy wtedy piwo świąteczne.
Tak. I jakikolwiek by nie był to styl, jak wrzucisz tam goździka i cynamona, będzie to świąteczne.
Będzie to dobre, świąteczne i wszyscy się cieszą.
Tak.
No i mamy takie dwa świąteczne piwa. Tu jestem bardzo zadowolony z tego piwa Gingy, Gingerbread Ale, czyli pierniczkowe ale. I to jest Funky Fluid i to jest pierwsza puszka od nie wiem od kiedy, kiedy ja widzę, co na niej jest i zapamiętam tą puszkę. Bo reszta puszek Funky Fluid jedna wielka mazia.
Zgadza się. Jest nieczytelna.
Ja nigdy nie wiem, czy ja już piłem to piwo, czy jeszcze nie piłem tego piwa, bo po nazwie to tak trudno się tak zorientować. W każdym razie jedno mamy Gingerbread Ale, czyli pierniczkowy ale.
Zgadza się.
Tu tego widzicie, nie? Ze Shreka.
No.
A drugi mamy z Recraftu Juicy Sour Series Christmas Sour Ale.
No, cokolwiek to znaczy.
Cokolwiek to znaczy, to jest bardzo fajna etykietka, oczywiście tego nie będzie widać.
Świąteczna to na maksa.
Na maksa, bo ona jest jeszcze taka...
Fajna, pod palcami fajna.
No, taka chropowata.
Tego się nie dowiecie, jak jej do łapy nie weźmiecie, nie?
No, dokładnie, dokładnie. I my dzisiaj właśnie te dwa piwka w związku z nadchodzącymi świętami, które zbliżają się, my je sobie tutaj spróbujemy, bo my na co dzień to tych świątecznych piw to tak...
Yeah.
No nie, no nie, ale tutaj jak jesteśmy w tym schronie, to możemy właśnie coś takiego zrobić i spróbować tych piw.
No nie no. Trochę nas co nieco zobowiązuje, żeby tak.
Tak.
Żeby tak zrobić i uczynić to.
No i zaczniemy chyba od sourka, chociaż skoczę po okulary, bo widzę sobie nie przyniosłem i doczytam, co tam z nim jest.
Sauerek nie ma goryczki, ma ekstraktu 14, alkoholu 3,1.
O.
Czyli piwo takie dla gimnazjalistów.
No bo to taki, no, 3-1.
Czyli nie, to generalnie świąteczne bardzo do bólu, bo każdy może w święta napić się tego piwa.
<laughs> Tak. No właśnie, bo to prawie alkoholu nie ma. Naprawdę etykietka jest fajna.
Świetna.
Ta choineczka jest fajna. I tutaj historia, ho, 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 czy byliście grzeczni i takie inne tym perentem.
Oho.
My tego nie będziemy czytać, bo nigdy nie czytamy, ale skład przeczytamy. Mamy wodę, mamy słód jęczmienny, mamy słód pszeniczny, Płatki ryżowe mamy, płatki pszenne mamy, proszę pana, prażoną pszenicę mamy.
Mhm. O żeż ty.
Żeby jeszcze było śmiesznie, to mamy laktozę do tego jeszcze wrzuconą.
O, bo.
Chmiel taki niemiecki, Hallertauer Blanc, to taki do helesów taki fajny.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Ekstrakt z madagaskarskiej wanilii, proszę pana.
O ty.
Taka nie dość, że nie zwykła wanilia, tylko wanilia z Madagaskaru, tam z tego filmu takiego, wiesz pan.
O żeż ty. Madagaskar Okrutny Czarodziej.
Właśnie.
Kiedyś czytałem książkę taką.
Ekstrakt z liści mięty. No patrz pan, wanilia z miętą.
Arkady Fiedler.
No, drożdże.
Albo Fiedler.
Drożdże? Nie, nazwa jest, ale tak, ale tu jest chyba z 20 liter nazwy tych drożdży, to ja tego nie przeczytam.
Drożdże są? Oj, to są drożdże bardzo świąteczne.
Tak, oraz bakterie. No to chodzi o tą laktozę.
No. Bakterie i baterie też.
Także w związku z tym proszę pana, proszę nalać tego składu niesamowitego. To jest właśnie to, co mówiliśmy przed chwilą. Bierze się zwykłego sauerka i wrzuca do niego madagaskarską wanilię, proszę pana się wrzuca, miętę się, proszę pana, wrzuca do nią, dodaje się laktozy i jest właśnie flower power takie, ale to tak fajnie wygląda.
Tak. Sour Power. Pięknie. No kolor arcykolorystyczny.
Ale patrzcie, jak to wygląda. Ale nie świąteczny.
Nie.
Nie, bo czerwony musiałby być zielony.
Absolutnie. Świąteczny to jakiś tak, dokładnie.
Jakiś taki o tutaj jak mamy tu zielony, coś czerwony, tutaj coś się świeci.
No na pewno nie jest to świąteczny kolor. Jest to taki...
Nie. Ale ma bardzo ładną piankę w związku z tym.
Pianka jest, no biel nad bielą.
Biel nad bielą. Właśnie to chciałem powiedzieć, że jest tak śnieg.
Śnieg.
O, widzisz pan, czyli z tymi świętami coś to się jednak rozegrało.
Trochę jest jednak. No zapach jest kontrowersyjny.
Tak, a co to jest?
No właśnie to wszystko, co przeczytałeś przed chwilą.
Wszystko razem, ale to nie jest jakaś taka wanilia, nie.
Etykiety, tak.
Mięta też nie.
No to wszystko jest, ale to jest taki...
Dla mnie to jest ryż gotowany. Gotowany ryż.
Tak, gotowany ryż taki, który się daje no, w przedszkolu z cynamonem, z jabłkami.
Z jabłkami. Z cynamonem, no taki.
Takie badziewie trochę, nie?
Nie jest, no, ale zapach jest jeszcze piwa, takiego czegoś nie wąchałem. No, ładna puszka, ładny.
Nie.
Zapach jest przyjemny, dla mnie to jest przyjemny zapach. To nie jest to, żeby mi to przeszkadzał.
Nie, no ja nie mówię, że jest nieprzyjemny, tylko że on się nie kojarzy z żadnym piwem, nie?
No nie, z piwem nie.
Ale świąteczne mają swoje prawa, jak już my już wcześniej wspomnieli.
Tak. Bo one są tylko w teraz.
Bo one są tylko świąteczne, na szczęście.
Na szczęście.
Tak, krótko i każdy chce mieć ten udział w tym świętowaniu i każdy browar się wystawia na to.
No, króciuteńko tak. No. Wystawia i tu takie choineczki robią. Bardzo ładne. No to cóż, spróbujmy. Jest kwaskowe.
Ale dziwoląg.
No. Ale jest słodko-kwaśne. Nie wiem co bardziej, czy słodkie, czy bardziej kwaśne.
Dokładnie tak. Nie, bardziej słodkie niż kwaśne.
Bardziej słodkie, nie? Ten kwasek taki jest, nie mówię, że nie.
Bardziej słodkie niż kwaśne i teraz to wychodzi z tego jakiś ananas właściwie, a nie?
Ale ja nie wiem co to takie... Dla mnie cały czas ten ryż taki, ryż z jabłkami jakoś tak.
Nie? Ale w zapachu ryż gotowany masz rację.
No.
Nie wiem z czego, bo to, tej mięty to w ogóle tutaj nie tak jest. I tu jest pan co z tą miętą? Ta wanilia to może na Madagaskarze to wanilia taka jest taka.
A jest tam wymieniony kokos?
Nie, nie ma, ale trochę, nie?
No. Jest?
Jest, tak, tak.
No.
Tak, troszkę jakby kokosowo tutaj zajechało.
Kokosowo jedzie.
Chociaż chmiel jest zwykły, taki Hallertauer, także to jest zwykły.
A ten chmiel tutaj nie ma znaczenia chyba. Zresztą tutaj cała ta reszta tu robi to, co robi.
Nie, nie. No.
A pokój.
No, nie, dobre, ale tak na właśnie na tyle, co my tu mamy sobie nalane. No i dobra. Nie ma o czym gadać.
Tak, nie ma co pić. <laughs>
Przejdziemy zaraz do tego pierniczkowego. Nara. Jesteśmy znowu. Wypiliśmy jakoś Funky Fluid Gingerbread Ale. Ludzik pierniczkowo-ciasteczkowy i takiego kiwa tutaj do nas. Ładny kolorek, czytelna etykietka.
Tak.
Zapamiętam, że to jest Funky Fluid.
Zgadza się.
No i co my tu mamy? Zimowy piernik w formie. To ma być taki w formie piernika. I w składzie mamy wodę, słód jęczmienny, ziarna kakaowca, chmiel, przyprawy w zmiennych proporcjach.
Nie. Oż ty.
W zmiennych proporcjach, zaraz czy
Raz tak, raz tak, raz śmak.
w jednej puszce więcej, w drugiej mniej. I tych przyprawy to mamy takie.
No.
<laughs> Cynamon numer 1, kardamon, goździki, gałka muszkatałowa i drożdże, no tam wiadomo, drożdże.
Cynamon? Ha, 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 ha! Jest! Muszą być. Musi być. Jest, ale fajnie. No, po prostu zaskoczenie.
Ale coś mi tu nie pasuje. A jest. Chciałem dowiedzieć się, jaki chmiel, ale to jest chyba nieważne, jaki to chmiel.
Nie. Tu?
To nieważne, no.
Nie. Nie.
Lekkie, delikatne. Dlaczego lekkie, delikatne? Zaraz tutaj parametry tutaj sparametrujemy.
No nie ma więcej jak 5% podejrzewam.
4, 6, 12 BLG.
No.
No to hej kolenda, kolenda.
Hej, kolenda, kolenda.
Kolenda. Tu tak sobie nalejemy się. O, la kolorek to już ma taki...
Kolorek świąteczny. A zapach jaki ma świąteczny. Kurde, fele.
<laughs>
Ale ciastko jak nic. Tutaj nie ma lipy, że to nie jest ciastko.
Ciastko jak nic. No zapach, te przyprawy i ten kakaowiec. Ten kakaowiec, wszystko jest.
Wszystko. Wszystko się zgadza.
Kolorek taki bursztynowy. Ładny kolorek. On jest jaśniejszy niż wy tam widzicie, co ja widzę, bo to nam światło nas.
Ładnie. To wygląda jak koźlak, nie?
No, wygląda jak koźlak, dokładnie jak koźlak wygląda.
Albo barley wine.
Albo barley, chociaż, no, barley wine, no, no.
Nie? Niestety to nie jest to. Ani jedno, ani drugie.
Nie, ani to, ani drugie.
Nie ma w ogóle nic z tym wspólnego.
No pachnie, no, cynamonem.
Bardzo agresywnie pachnie cynamonem.
Ale pachnie tym pierniczkiem, taki właśnie piernikiem.
Ale piernik jest bardzo mocny.
No, takim piernikiem.
Bardzo, bardzo, bardzo mocny.
Normalny taki piernik, jak wyciągasz sobie z tego, z piekarnika, ten piernik, taki piernik, taki o, nie taki stary piernik jak ja albo pan tutaj, tak, to tylko inny piernik, spożywczy, tak.
Tak, tak jest. Albo ja. Mhm. My pachniemy inaczej. Zdecydowanie. Lepiej w sensie.
No. Nie, no pierniczek, no nie ma o czym mówić, pierniczek.
Nie no, kurwa, za mocno. Za mocno, za mocno. Ja lubię z całym szacunkiem piernik, jeszcze przełożony jakąś powidłą albo inną konfiturą.
No, czymś taką, no, tak, jakąś tam polewą, posypką czy czymkolwiek.
Fiu, fiu. Tak jest. Ale bardzo mocny.
No ale to takie ma być.
Taki spieczony.
No ale to takie ma być.
Nie no, ma być.
No takie ma być.
Ja kumam. No, tylko mówię, co czuję, co znaczy w sensie węch mój współczuje.
No, tak. No, na święta w piwnicy tutaj można się tego napić.
No.
Chociaż tego to chyba nie.
Spieczony, spalony piernik.
No taki mocno wypieczony powiedzmy, mocno wypieczony piernik.
Nie?
No nic, to spróbujmy.
I ten piernik zdominował całą resztę.
No nie ma reszty, jest piernik.
Nie, dokładnie. Woda.
Woda, piernikowa woda.
Woda.
Woda piernikowa.
Nie, to już jest przegięcie pały.
To też było trochę lepiej, bo to miało charakter, miało jakiś smak i tak dalej.
A 100 razy lepiej. To jest inny styl, ale to nie ma znaczenia. Ale przynajmniej coś tam się działo.
Tak. Mimo że to tylko 3,1 alko, ale no działo się coś. Natomiast tutaj nie dość, że wodniste jest, bardzo jest wodniste.
Woda. Woda.
Piernikowa woda. Gdybyśmy wzięli wodę i z piernika tam
Ale ja tu użyję pierwszy raz w historii naszego kanału z kanalizacji słowa oszustwo.
Tak?
Tak.
Aż tak.
Dlaczego? Znaczy nie, że to celowe.
No. No.
W moim przekonaniu i mniemaniu jest to oszustwo, ale bardzo dobrze, skrupulatnie zaplanowane, albo niechcący się tak wydarzyło, co mnie to w ogóle nie interesuje, jak to się stało, ponieważ w zapachu jest bardzo agresywny, piernikowy sztos w nos, cios, a bierzesz łyka i masz wodę.
Mhm. I woda.
I masz wodę.
Woda jest bardzo wodniste.
I odrzucająca woda, bo taka nijaka.
Woda z piernika.
No właśnie, ale z takiego taka otrzewna, kurwa, bym powiedział, taka...
No bo upiekłeś sobie pan piernik, ściągasz te pierniczki, myjesz blachę.
I zostały ci jakieś, kurwa, opary, no.
I ta blacha właśnie potem ta woda z mycia tej blachy to tak może smakować.
Tak, tak. No, tak, no właśnie tak, no.
No.
Woda. Zła woda.
Woda. Także jak ktoś lubi, to tak, ale no nie wiem, to pierniki, no ale to też nie.
Ale co lubi? No ale to powąchać może.
No, no.
No pić nie.
Znaczy nie widzę sensu w tym piwie, no nie widzę sensu.
Nie. Kurde, taka fajna puszka.
No i tak fajnie pachniało, myślałem, że to będzie takie...
No pachniało bardzo mocno.
No.
Aż się chce ugryźć puszkę.
Dokładnie. A tu okazuje się, koniec końców, że to woda.
Mam nadzieję, że te święta nie będą takie Tak smakowały jak to. Jak ten, jak to, jak to.
To tak. Pierniczkowe ale. Ginger. No trudno.
Browar, który szpanuje, że jest jakiś zajebisty. I tak się jakoś utarło, że to są elita kraftu polskiego.
A to jest straszna lipa. To piwo to straszna lipa jest.
Kilka piw im wyszło, ale żeby aż tak, że oni są najlepsi, to ja dzisiaj mam tutaj na to dowód, że tak nie jest.
No, to można sobie wyciąć tego i na choince powiesić. Jakby co.
No, taka bomba, nie bombka.
W związku z tym, niepocieszeni, przechodzimy do poezji.
Poezji.
W cichą noc, gdy przybieżeli, a moc truchleje, każdy już wie, co browarnik w kocioł wleje. Rodzynki, pierniczki, susz, imbir, goździki, cynamon, mak. Bo nowa świecka tradycja wygląda właśnie tak. I cieszą się beergeeki, kolendy w głos śpiewają, na Instagrama fotki sweetaśne strzelają, bo oni już tak mają. Beergeecy ci. Trzymajcie się kufli, kadzi i butli, wesołych świąt.
Yeah.
Cześć.